Witam wszystkich oglądających mój film. Wcześniej już pokazywany, omawiany przeze mnie pistolet rosyjskiego koncernu ANICS SKIF A trzy tysiące. A dzisiaj pokażę po prostu, w jaki sposób się, w sposób bojowy, w jaki sposób się przebija kapsułę i w jaki sposób się strzela. Pistolet w tej chwili mogę powiedzieć, że trzymam w rękach unikat, z tego względu, że firma już rosyjska ANICS, z tego co wiem, chyba już nie produkuje tego typu pistoletów. Ten pistolet tutaj przeze mnie trzymany jest pistoletem nowym, nigdy nie używanym. Jest to fabrycznie nowy pistolet. Magazynowany, można w ten sposób powiedzieć, przez dziesięć lat, bo zakupiony był w dwa tysiące siódmym roku. Mamy dwa tysiące siedemnasty, więc pistolet ma no dziesięć lat. No, nigdy nie był używany, zakupiony przez starszego pana. I w tej chwili niespełna ponad osiemdziesięcioletni pan po prostu odsprzedał mi ten pistolet. No, strzelałem, miałem, miałem poprzednio e, też pistolet tego typu. W poprzednich filmikach tam pokazywałem konstrukcję, ale nigdy nie miałem do czynienia właśnie z nowym egzemplarzem, żeby po prostu przetestować, postrzelać. Więc będę miał okazję się przekonać, jak to jest strzelanie z nowego egzemplarza właśnie Skifa A trzy tysiące. Zobaczymy za chwilę, jak to się będzie zachowywało, czy w ogóle pistolet jest sprawny, czy będzie w ogóle działał. Tak dla przypomnienia, jest to pistolet właśnie rosyjskiego koncernu ANICS w kalibrze cztery i pół milimetra. Jest to najmocniejsza wiatrówka sprzedawana w Polsce w wersji pistoletowej. Mówię w wersji pistoletowej, nie w wersji karabinowej. W wersji pistoletowej prędkość początkowa wystrzelonego śrutu z tej wiatrówki to jest sto sześćdziesiąt metrów na sekundę. Z takich ciekawostek pistolet, yy, można do tego pistoletu używać każdy rodzaj śrutu. Z tego względu, że przede wszystkim można używać też śrutu B B okrągłego, ale po prostu musi być to konkretnie dobrej jakości śrut w kalibrze cztery i pół równe, nie może być to podkalibrowy cztery czterdzieści sześć i tak dalej. Po prostu nam się wysunie z magazynka. Dobra, pokażę magazynki. Tak wyglądają magazynki. W poprzednim filmiku pokazywałem te magazynki, w jaki sposób się je ładuje. Tu już mam magazynki załadowane, gotowe. Każdy magazynek mieści dwadzieścia osiem śrutów. W komplecie są dwa magazynki.
Jeszcze z takich ciekawostek pokażę. W komplecie do pistoletu oczywiście jest taki przyrząd, który służy właśnie do ładowania. Za pomocą tego elementu wkładamy śrut i po prostu wciskamy. Za pomocą tego elementu możemy po prostu rozładować magazynek. Po prostu w ten sposób. No dobra, jeszcze pistolet pokażę, może ma blokadę spustu. Safe w tej chwili jest zablokowany. Fire. Mam odpięty magazynek oczywiście w tej chwili. Fire. Pistolet działa w systemie właśnie double action, tak jak w tej chwili, i single action. Po napięciu właśnie kurka skraca się nam droga spustu. Można oddać precyzyjny strzał. No dobra. Jeden z użytkowników mnie po prostu pisał coś ostatnio, że ma problem, jak się właśnie otwiera, właśnie tutaj wyciąga kapsułę. To jest taki przycisk. Po naciśnięciu tego właśnie przycisku, o, tak jak widać, kapsuła wyleciała. Więc żeby otworzyć tą kapsułę wystarczy, ja miałem po filmik, w jaki sposób się właśnie ładuje tą kapsułę. Jest jeden z filmików, więc można zawsze zajrzeć. Ja się posłużę kapsułą firmy Umarex. Głównie te kapsułki używam. Mam do nich dobre przekonanie. Dobra. Czyli tak, wkładamy w ten sposób. Zamykamy tą pokrywkę. Następnie kręcimy tym pokrętłem, tak jak wskazówki zegara, do oporu. Jeżeli już dokręcimy do oporu, należy tylko tą pokrywkę zamknąć w dół i mamy przebitą kapsułę C O dwa. Czyli tak. Wkładam magazynek, odbezpieczam pistolet, fire. Pierwszy strzał zrobię z napinacza.
Sprawdzimy jeszcze, ile w magazynku zostało śrutów. Tu jest dźwignia. Jest to tak jak w Walterze dziewięć dziewięć. Z prawej, jak i z lewej strony. Po naciśnięciu właśnie w dół wysuwa nam się magazynek. Zostało jeszcze pięć śrutów. Pistolet się dobrze zachowuje, nic nie, nic nie zostało w magazynku, chociaż przeze mnie był ten magazynek dobrze załadowany. Może jeszcze powiem, jakim śrutem go załadowałem. Tego typu właśnie używam śrut do tej wiatrówki. Należy przede wszystkim, tak jak mówiłem w poprzednim filmiku, który opisywałem, należy używać śrutu jak najkrótszego. Tu ja mam z płaskim czubkiem, bardzo dobrze się zachowuje. A dobra. Został nam tutaj, tak jak widać, pistolet jest to prawda nowy, ale tak jak widać, jeden ze śrutów nam po prostu tutaj został. Więc no zobaczymy, jak będzie to na następnym magazynku. Więc no to też, że jest magazynek nowy, to też może nie być wyrobiony. Ale większość śrutów po prostu bez problemu. Nie ma czegoś takiego jak w niektórych zdezelowanych magazynkach, że po prostu nie każdy śrut nam po prostu się blokuje, zostaje.
A dobra, załadujemy następny magazynek. Pokażę to, jak to z daleka się odbywa. Jakieś zacięcie? Znowu jakieś zacięcie? Ogólnie dobrze. Jest ogólnie dobrze. Magazynek już prawie jest pusty. W tym magazynku się zdarzyły trzy zacięcia. Trzy śruty po prostu zostały. Więc no tak jak widać, magazynki, tego typu właśnie konstrukcja magazynków, z tego względu, że nawet fajnie, że można załadować każdy rodzaj śrutu, ale nawet w nowym egzemplarzu, no śrut się po prostu czasami potrafi zaciąć i nie wylecieć. Tak jak widać, tu jeden, tutaj drugi.
Ale ogólnie no przyrządy celownicze muszę jeszcze trochę ustawić, bo szczerbinka, oczywiście szczerbinka, muszka jest stała, nieregulowana. Szczerbinka oczywiście jest regulowana w pionie i poziomie. Może pokażę, jak to się zgrywają przyrządy celownicze. Dwie kropeczki na, musz-, na szczerbince i jedna kropeczka. O, tak to wygląda. No dobra, no fajny pistolet, no. Mimo tego, że czasami faktycznie nie zawsze yy, zacina się. To jest też nowy egzemplarz. To było pierwsze strzelanie. Cieszę się, że pistolet ogólnie działa. Poprzedni pistolet, który miałem używany, tam po prostu około stu sześćdziesięciu śrutów mi się udało wystrzelić tamte, za pomocą tamtego, więc yy, nie wiem, jak tu będzie. Ten jest nowy. Jeżeli się komuś pistolet, filmik podobał i ma możliwość ktoś zakupu takiego pistoletu właśnie, no tak jak ja, w nowym egzemplarz, nieużywany, albo po prostu w dobrym stanie pistoletu, warto po prostu ten pistolet posiadać, z tego względu, że no sto sześćdziesiąt metrów na sekundę prędkość początkowa śrutu. No pistolet pod tym względem jest, można powiedzieć, liderem, jeżeli chodzi o pistolety na nabój C O dwa. Na nabój C O dwa. Dobra, to tyle. Pozdrawiam wszystkich. Jeżeli się komuś filmik podobał, łapka w górę. Zapraszam ewentualnie do oglądania moich innych filmików o innych wiatrówkach albo o tych, co już poprzednio nakręciłem. Pozdrawiam wszystkich, cześć.